Cześć, przygotowałem trening dla Was, który możecie wykonać w domu bez użycia żadnego sprzętu. Także zaczynamy od rozgrzewki. To będzie ćwiczenie pajacyki. Zademonstruję. Następnie przechodzimy do dynamicznej rozgrzewki. Wykopy, prosta nóżka z przejściami. Lewa, prawa noga. Następnie boksowanie na bok, obkręty, głowa cały czas do przodu. I trzecie ćwiczenie, noga z tyłu, ręce na bok. Przeskakujemy strona na stronę. To będzie wasze dynamiczne rozciąganie. Po czym przejdziemy do ćwiczeń właściwych. Przysiady z wyskokiem, wykroki do przodu, wykroki na bok, następnie pompeczki. Po czym przejdziemy do ćwiczeń wzmacniających brzuch, unoszenie nóg, następnie deska na jedną stronę, następnie przechodzimy do drugiej strony i kolejne ćwiczenie, deska przodem, po czym wykonujemy ćwiczenia rozciągające statyczne, czyli pachwinki, przód, może być również przysiad, siad pod kartki. Jeśli potrzebujecie rozciągnąć jeszcze inne grupy mięśniowe, śmiało możecie dodać do tego treningu. Pozdrawiam, miłej zabawy.